Siemaneczko wszystkim, moi drodzy widowie, widzowie, jesteśmy w kolejnym odcineczku z Dino Parku. No i jak widzicie, nasza przebudowa trwa. Na razie wymyśliliśmy coś takiego. Tutaj mamy jakieś sklepiki, tutaj mamy jakieś sklepiki, tutaj takie ładne, duże place wyszły ze sklepikami. No i tutaj dalej myślę zrobię tak samo, czyli damy duży sklepik. Gdzieś, o tu jakiś wiatraczek był, to, e, no to co se zaraz przedumy, przedumy se to. Taki duży, czyli taki, tak? I on nie musi być tak blisko tego, bo on może być tu mnie tutaj dużo bliżej tego. Tutaj bliżej, tylko on będzie, powiem wam, odwrócony w drugą stronę, czyli ta droga, która jest tutaj, musimy ją przenieść, czyli tą drogę przeniesiemy tutaj, a tą drogę przeniesiemy tutaj. Będzie to wyglądać tak. Teraz to odwrócimy. Dokładnie coś takiego stworzymy. I teraz mamy tutaj plac na budynki. Powiem wam, jeszcze by było fajnie opcjonalnie, jeśli przesunąłbym to na środek i z tej strony by była droga. Można by było dać te sklepy, te malutkie sklepy po dwóch stronach. Fajnie by to wyglądało, fajnie by to szło zrobić. Jestem ciekaw, czy po prostu mógłbym te drogi połączyć tutaj gdzieś. Tutaj gdzieś przepchać drogę, a zrobić to po prostu w drugą stronę. Wiecie, o co mi chodzi? Nie wiecie, o co mi chodzi, bo tutaj nie mam już możliwości gdzie się wciśnięcia. Albo bym się tutaj wcisł z drogą. Tutaj bym się musiał wy wyrzucić jedną kostkę tego i się wcisł z drogą jakoś. Albo w ogóle usunąć tutaj wybiegi i postawić tutaj coś innego. Zrobimy sobie na razie tutaj trochę miejsca. Można tam gdzieś do góry dać, można. Taki plac użytkowy tutaj na środku. Więc tu mamy przesunięcie, tu mamy też troszkę miejsca, jest zrobionego. Chcę właśnie jak najwięcej tutaj użyć na drogę, na to wszystko. Jeżeli to by było przesunięte tutaj, zobaczcie, tak. I ten by był przesunięty równocześnie tak, tak. No to my tutaj mamy tyle miejsca, że możemy po dwóch stronach umieścić tutaj te wózki handlowe. Zobaczcie, fajna technika, fajne, tak mi się to teraz rzuciło w oczy, że można właśnie to tak zastosować. Tak, i po dwóch stronach umieszczamy właśnie te wózki handlowe.
Jest ich dosyć sporo, one są malutkie, ale też potrzebują miejsca. Więc jeżeli je tutaj wsadzimy, te budki już mi nie wejdą. Tych wózków tutaj jeszcze trochę jest. Tu jest teraz taki problem, że jak tych wózków będzie za mało, to z jednej strony mi zostanie miejsce. Wózki damy tutaj. No i teraz mi zostały tylko te większe budynki. Jeden wózek. Tak, i one już tam nie będą miały dojścia do drogi, tak? O to chodzi właśnie, że nie będą miały miejsca dojścia do drogi. Ale ja wam pokażę, co ja chcę z nich zrobić. Nie wiem, czy jeszcze jakieś są. Jeszcze są jakieś. Zobaczcie, obrócimy sobie tutaj drogę z tej strony teraz. Będziemy każdy jeden wózek po prostu obracać. Tak, jeżeli się nam skończą, to weźmiemy tam skądś indziej. Chyba już nie mamy, chyba wszystkieśmy zużyli. Dobra. To by było wszystkie, ale dobrze jest mieć miejsce, jak się znów jakieś znajdą i mieć. Czyli jeszcze, powiem wam, tu jeszcze są jakieś cztery. Czy ja tutaj cztery zmieszczę? Dwa, trzy zmieszczę. Znów jeden zostanie. Dobra, spróbujemy wziąć te cztery stąd. Albo nie, mam lepszy pomysł. Bo ja wam powiem, ja to rozdzieliłem na dwa miejsca, nie? Tutaj zostały też sklepy rozdzielone gdzieś tutaj. O. Czyli tu są trzy sklepy, które wsadzimy sobie tam. I możliwe, że one wszystkie nam tam fajnie wejdą. Zaraz sobie to posprawdzamy, czy to się tak da zrobić. Miało tam nie być sklepów tutaj w tej linii, a my tutaj wstawiamy ich jeszcze więcej niż było, nie? Ale dobra, no tak mi chodziło, żeby takie lepsze jakieś ułożenie było, więc zobaczymy, co się z tego da w ogóle zrobić, jak to tak wyjdzie. Zobaczcie, takie obstawimy to tym wszystkim. Tak, tego obrócimy. Tak, i o to mi chodziło, że jest takie coś. Tutaj teraz powiększylibyśmy ten wybieg. Musimy go o trzy powiększyć. Niestety kosztowo będzie bardzo drogo, bo wyjdzie na sto, sto tysięcy. Można by tu było wywalić ten wybieg i dać mniejszy, nie? Po prostu dać tu coś innego. Czemu ja powiększam właśnie, wiecie mi, czemu ja powiększam taki wybieg, który jest taki drogi? Czemu ja sobie nie wezmę na przykład tego wybiegu, gdzie tu powiększenie pola kosztuje cztery tysiące, a nie powiększam takie za trzydzieści, nie? Kurczę, ale, ale technologia budowania, nie? Patrzcie, robimy tego. Tak. I musimy zrobić coś takiego, żeby tu była droga, czyli powiększamy sobie go o trzy pola. Raz, dwa, trzy, a nawet jeszcze o trzy, tak? I teraz zmniejszymy go tutaj o jedno, drugie, trzecie, czwarte pole. Tak? O cztery pola pomniejszymy. Tutaj kupimy sobie teraz troszkę Drogi. Tutaj nie mogę wstawić, albo już wstawiłem. Troszkę drogi kupimy sobie tutaj. I teraz te trzeba obrócić, te wózki. No co jest? Tak? Dobra. Obracamy wszystkie. Żeby były jak powinny być zrobione. O. Tak? I teraz wszystkie będą handlowe. No tu... Tu mi to przejście troszkę tu nie pasuje. Tak dziwnie to tutaj, że nie ma przejścia. Mogłoby tutaj być przejście fajnie zrobione. I by to tutaj dużo fajnie wyglądało, nie? Czyli po prostu musiałbym tu jeden wybieg zmniejszyć. I zrobić tą drogę taką podwójną, nie? Czyli wywalimy to. Może taką przebudowę sobie konkretną zrobimy, jak robimy już. Wywalimy sobie to. I tam mamy dżunglowe, tak? Dżunglowe. Wywalimy sobie te ogniste też stąd. Ten ognisty wywalimy. Tam nie chcę, nie chcę już tam dawać podwójnej drogi, żeby tam nie zrobić podwójnej drogi. Gdzie możemy tutaj wstawić jakiś ten wybieg? Tu możemy go gdzieś zmieścić. Jego będziemy stąd i tak wywalać, bo nam tu nie będzie pasował. Tutaj wyżej gdzieś. Tutaj, o, dobra, niech jest tam. I teraz co my tu możemy zrobić z tym? Tutaj nam ta droga teraz tak nie pasuje za bardzo. Nie jest to tak, jakby to miało być. Bo ona nam się tutaj się nam poszerzyła. I jeżeli ja bym chciał zrobić tą drogę tutaj do samego dołu, to tutaj już nam ta droga nie pasuje, bo ona się już nam tutaj rozchodzi, nie? Czy to jest w ogóle sens zrobić tak tą drogę? Jeśli ja bym ją zrobił, o, tutaj do samego dołu i tutaj tą pousuwamy, czyli tu by była droga połączona razem z tym, tak? I tutaj też by się mogło powiększyć. Ile kosztuje powiększenie tego wybiegu? osiem tysięcy. Więc ten by w sumie mógł być powiększony. Muszę go rozbudować na dwa, tak? Dobra, i teraz chcę go zmniejszyć o dwa. Tak, teraz go muszę tutaj z tej strony zmniejszyć. Tutaj, tutaj i tutaj zmniejszyć, tak. I wlezą mi tu dwa dinozaury do tego wybiegu, czy nie wlezą mi tutaj dwa? Zaraz zobaczymy. On musi być powiększony minimum na dwa dinozaury, tak? Ile mi tutaj wejdzie? Jeden z dwóch. No to wejdą dwa, spokojnie. Więc takie powiększenie spokojnie może być. Tutaj teraz wam powiem, te drogi wystarczyłoby tutaj poprzesuwać. Coś takiego. Tutaj dostawimy jeszcze jedną dróżkę, tutaj na rogu. Czyli kupimy sobie dróżkę taką. Aha, tutaj nie mogę. Czemu miejsce jest zajęte? Nie mogę tutaj na rogu dostawić, ale nie fajnie, nie fajnie.
Czyli zrobimy coś takiego. Jestem ciekawy, czy ja tam mogę na przykład tam na rogu postawić jakieś sklepy czy coś. To nie mogę postawić? Ani takie budki pojedynczej? Ani takie małe budki? Nie, tu niestety nic nie może być postawione. No szkoda. No dobra, ale zostawimy to tak jak to jest. Tak jak to jest, tak to zostanie. Teraz pomyślimy o tym, żeby można było te obrócić. Tak jak powinny być, czyli tutaj. I ten też damy tutaj. I z tej strony mogą przyjść na przykład te większe, nie? Możemy dać tutaj spokojnie te większe. Ten jeden większy, ale on mi zakryje. To może nie ten większy tu będziemy dawać. Tylko ja bym tu chciał dać ten na przykład. On mi tu wejdzie i zostanie jeszcze jedna kostka miejsca między nimi. No zaś nie fajnie. Zostaje kostka miejsca między nimi. A czy z tej strony można dać ten? Nie można, czyli musimy zrobić inaczej. Musimy zrobić tak. Zobaczcie, ten dajemy tutaj w tą stronę. Tak. Jeszcze parę tych dużych muszę wyciągnąć, ile ich tutaj mam gdzieś pochowanych. Tak. Jest trzeci. Jeszcze gdzieś tu jakieś były. I tu są małe budki. Te małe budki dajemy tutaj. Co tam mamy? Następne jaką? Mamy taki też duży. Tylko czy on się zmieści tak na płasko? Czemu on się tu nie mieści? Czemu on się tu nie mieści? Powinien się mi tu zmieścić. To jest nie tak. Za duży? Za duży. Dobra, on wejdzie tylko tak. I tutaj już miejsce zostało niestety. Takie coś nam zostało, ale możemy tam śmietnik wstawić. Możemy tutaj śmietnik wstawić na przykład. Nawet ich możemy tutaj kilka wstawić. O, niech sobie są trzy. Niech nam tam będą trzy śmietniczki, fajnie. I mamy kolejną małą budkę. Dobra, to teraz bierzemy, powiem wam, te budki i dajemy je tutaj. Nie te. Nie te, szkapa, co ty to robisz? Co ty to robisz? Co ty to robisz? Tutaj te budki dajemy tutaj. I zobaczcie, one tutaj fajnie wypełnią to miejsce, akurat to puste miejsce nam wypełnią. I będzie to wszystko zajęte całe. O, jest elegancko. A tutaj wstawiamy właśnie te, co nam zostały, czyli te większe budki. Wstawiamy sobie je tutaj. I powiem wam, postawiłem chyba wszystkie sklepy, jakie miałem do postawienia. Teraz to przejdziemy z drugiej strony, zerknąć, co jeszcze tam jest do postawienia. Jakieś takie sklepy. O, jeszcze są te duże sklepy jakieś. Te dwa do postawienia. Dobra, jest kolejny. Czyli tutaj mamy postawione. Czyli możemy wziąć, myślę, jakbyśmy te budki wzięli.
Stąd. To tu byśmy mogli postawić ten duży sklepik, nie? Ale dobra, jeszcze tu mi wejdą co najmniej trzy te małe budki. Więc ja wam powiem, tutaj były te małe budki. Więc ja sobie ich tutaj trzy sztuki usunę. Nie tu, tylko trzy sztuki sobie usunę tych, no co jest? Wiem, że nie ma drogi. Chodź, już się przeniosę. To jest ten, ten, ten felerny taki, co on się tak nie chciał ustawić, nie? Wiecie, zaraz tutaj przeniosę gdzieś. Miejsce zajęte. No, to jest ten felerny. Nie chce się ustawiać tak, jak powinien. Ale teraz chyba będzie siedział dobrze. No i tu jeszcze jedną dołożymy. No i tutaj na boku już chyba nie wejdzie. Mi się wydaje, że tutaj już na boku nie wejdzie nigdzie. Dobra, no i to by, to by było tak, tak by to było zrobione. Inaczej tutaj nie zrobimy nic. Weszło bardzo dużo tutaj tych sklepów. Bardzo dużo tych sklepów weszło. Tu by weszedł podwójny, powiem wam. Więc możemy dać tego na przykład tak. O. Tego możemy dać tak. Tego możemy też tu na sam kraj dać. Czyli tak. I tu by weszły jeszcze te większe takie budki. Mamy jeszcze jakieś te większe budki? Mamy chyba tylko duży sklep. Tak, mamy tylko duży sklep. Tu jeszcze jest miejsca troszkę. Troszkę takie chaotyczne to tutaj, ale dobra, niech tak jest, niech tak jest. Taka inna przebudówka. Zobaczcie, ile nam tutaj weszło. I mamy tutaj dalszy kawałek. Tutaj możemy postawić wybieg. Powiem wam, żeby tutaj zrobić jakiś wybieg. Tutaj jest piaskowy. Może tutaj z piaskowego jakiegoś byśmy wstawili jakiś mały wybieg. Ten jest taki wąski. Może ten weźmiemy. On jest dosyć wąski. Może nam tam... Nie, bo tutaj też ma, bo tutaj też ma być wąski. Tutaj też nie damy rady szerszego zrobić. Tutaj się nam zrobił wybieg. Zaraz tutaj władujemy tego dinozaura. O. Jak sobie jest. E, dobra, pomińcie to. Wyhoduj. Ja nie mam ulepszonego tutaj. Czego nie mam ulepszonego? Nie mam ulepszonego tutaj stajni, żeby hodować jakieśkolwiek zwierzęta. No nie postawię ci nic, bo wszystko jest za... Wszystko jest za muszelki, więc nic nie postawimy. Idziemy dalej tam, na ten kierunek. Co tam można zrobić ciekawego? Trochę ponaprawiać, trochę pokarmić. Temu też trzeba by było powiększyć. No to tak, tu byśmy mogli tego splaszczyć troszkę. Czy możemy go powiększyć? To jest osiem tysięcy, no to czemu nie? Trzy go powiększymy i teraz byśmy tutaj zmniejszyli go. Z tej strony byśmy go zmniejszyli.
Dobra, tak. No i tego chcę wstawić tutaj. Czy on mi tutaj wejdzie w ogóle? Wszedłby tutaj, dobra. I o jeden możemy go jeszcze powiększyć. Eee, jedno miejsce, jeszcze trzy miejsca do jednego miejsca, ale dobra. Ale on dwa pomieści dinozaury, nie? Teraz. Tak, dwa zmieści, dobra. Elegancko, dwa zmieści, no to mi wystarcza. Jak dwa zmieści, to to mi wystarcza. Gdzie tam, Dinuś, jesteś? Ach, skakuj do wybiegu, a nie no, za wybiegiem siedzieć. Co ty chcesz, uciec? No i dobra, i tu mamy ten przejazd. I tu trzeba by było znów przenieść, żeby tu coś wykombinować. Ja wam powiem, tutaj chyba sobie wstawimy wybieg. Takie zwężenie zrobimy. Takie zwężenie, że tutaj wstawimy wybieg. Nie wiem jeszcze jaki. Może być na przykład z tego weźmiemy wybieg, na przykład taki. I wstawimy sobie go tutaj. Tylko musimy usunąć te kosze na śmieci. Usuwać ze wszystkąd. I na przykład taki wybieg sobie wstawimy tutaj. O! No ten śnieżny wywalimy. Śnieżne miały być tam na końcu gdzieś, więc tam wywalimy. Nie wiem, czy się tutaj pomieszczą te śnieżne. Może się jeszcze nie pomieszczą. Niech jest sobie tutaj na razie. I tu będzie takie przejście. Tu będzie, tu jest wybieg. To może nie będziemy go tak przesuwać. My tego byśmy mogli powiększyć. Ile tam mamy miejsc? Dwa. I jakbyśmy tutaj zrobili alejkę już. Nie wiem, ile tych, śmie- tych sklepików nam zostało. Został nam na pewno duży sklepik. Został nam na pewno duży sklepik do postawienia. Więc sprawdzamy, co zostało. Został taki duży sklepik. No to jest jeden. No to niech sobie tutaj u góry tą stroną odwrócony, niech sobie jest. Dobra, jest jeden sklepik. I ja tutaj wstawiłem paręnaście tych sklepików. Dużych jest tutaj aż trzy. Więc ja wam powiem, ja te sklepiki stąd zabieram. Powrotem zabieramy je. Może okazać się, że wszystkie się nam tam zmieszczą fajnie. Dobra, zabieramy je. I zobaczymy, co tutaj można zrobić. Co tutaj można zrobić, żeby to jakoś tak ustawić ekonomicznie. Tak, wejdą nam po dwa. Dobra. I jakbyśmy przesunęli drogę, to już nie będzie miejsca za nimi. Jest pojedynczy, pojedyncze przejście. No to dobra. Czyli tę drogę przesuwamy. Tak. Jest ta droga. I tutaj mamy dwa takie sklepiki. Czyli je zabieramy stąd.
I zaraz sobie popatrzymy, czy możemy je tu gdzieś wstawić. Tutaj gdzieś było miejsce, ale tutaj można dać nawet te, te duże sklepiki, więc zabieramy tego też. Tu można potem postawić większe sklepiki. Nie muszą tam być te małe. Więc te małe, powiem wam, stawiamy tutaj. Więc jeden, jest drugi i jest trzeci i czwarty jeszcze też tu wejdzie. Mamy czwarty jakiś? Czwartego nie mamy jak na razie sklepiku, ale tu będzie miejsce na czwarty. No i teraz tak, zostało nam tutaj miejsce. Czuję, że ten wybieg tutaj chyba wyleci stąd jednak. Bo tutaj musimy coś tutaj wykombinować. Ja bym chciał tutaj coś wykombinować, żeby tak to było inaczej. Więc jeżeli byśmy sobie ten wybieg przesunęli do linii, to zrobiło nam się tyle placu. Tu będzie droga. Niech jest ta droga. Tu mam trzy takie budynki do postawienia. Więc jeżeli sobie te budynki tutaj postawimy, to one sobie tu śmiało mogą być. I powiem wam, tu za nimi by musiała być droga połączona. Więc jest droga. I jeżeli ja bym sobie tutaj zrobił drogę, mógłbym sobie śmiało tutaj zrobić drogę. Tak, i z tyłu mogę postawić jakieś małe budynki. Tak i tak. Tutaj nie musi być przejścia, tak? Tutaj nie musi być przejścia, bo tutaj mogę postawić budynki po tych, po tych stronach. Więc tutaj mogę dać budynki, tutaj budynek. No tutaj na przykład będzie kosz na śmieci, a tutaj też będą budynki. Czy ja tutaj mam jakieś sklepiki na przykład do złożenia, czy coś takiego? Jest tu coś? Mamy tu coś takiego, czy nie mamy nic takiego? Nie mamy sklepików do złożenia, więc dobra, żadnych sklepików nie składamy, nie mamy sklepików do złożenia. Ale myślę, że to, że to jest chyba teraz najlepsze w miarę ułożenie, jakie mi się tam podobało. Mam choinkę, mogę gdzieś choinkę sobie postawić, póki nie mam, nie mam żadnych, żadnych wybiegów, nic do postawienia, nie wybiegów, żadnych sklepików, to mogę sobie tutaj choinkę na przykład postawić. Te dekoracje wszystkie, jak to wygląda nasza mapa? Mamy, mapę mamy całą odblokowaną. Tu możemy wykupić działkę spokojnie. Na sześćdziesiątym pierwszym poziomie. To które ja mogę wykupić? Aha, dobra, ja mogę wykupić te. Czyli tu mogę wykupić działkę spokojnie jeszcze. Tutaj za... Tutaj mógłbym wykupić działkę, ale nie będzie do niej dojścia, więc to będzie działka na dekorację, którą mógłbym wykupić tutaj i wsadzić tutaj wszystkie dekoracje jak nic. Tutaj mam już też taką działkę, którą mogę powiększyć i też ta działka będzie na dekorację. Ta by się wykupiła i niestety ta nie, bo tu się połączy, tu się połączy, tu się ładnie połączy, tu już nie.
Muszę popatrzeć, czy gdzieś te działki się potem da radę połączyć. To tutaj tak. Tutaj byśmy mieli. Tutaj nas blokuje. Dopiero ta. Ta znów nie. Ta. Nie wiem, czy tutaj by było przejście. Ta, dobra. Tu nie. Ale ta, czyli tutaj by było przejście. I tutaj. Czyli te działki by się tak dało tutaj. Tutaj tak by się ich dało chyba połączyć wszystkie. Więc w późniejszym czasie będzie szło ich połączyć. Ale na razie chyba ta działka tutaj zostanie tylko, tylko i wyłącznie pod różne, pod różne wszystkie dekoracje. Widzicie, ile tu jest miejsca na tej działce? Tu stawiam różne, przeróżne duże dekoracje. Więc myślę, że sobie wepchamy tutaj wszystkie te dekoracje, które mamy po prostu tutaj gdzieś przy naszych wybiegach. Wepchamy sobie je tam, żeby nam tutaj nie zawadzały, tak? Wszystkie usuniemy stąd, bo to jest, powiem wam, wszystko jedno, czy one są tutaj postawione, czy one są tam postawione. One muszą być po prostu w naszym zoo. Teraz mi dużo tutaj spadnie. Dużo mi tutaj spadnie, bo usunę tych dekoracji masę, więc dużo nam tutaj spadnie z tego. No dobra, ale tyle wystarczy. No i idziemy te dekoracje. Tu jeszcze jakieś drzewa są. Dobra, jakieś klony. Też to bierzemy. Idziemy z tym wszystkim tam, tam na to miejsce. Tu też jest lotnisko postawione. I teraz wszystko, co się da radę tutaj zmieścić, to będziemy tutaj stawiać. Ileś tego po prostu tu wejdzie. Tyle tutaj wstawimy. Od największych po najmniejsze. Zobaczcie. Takie dekoracje, jakieś ławeczki tu chyba pomiędzy wejdą, takie pojedyncze. Tu są jakieś większe. Większych to za dużo tutaj nie wejdzie. Wiem, że gdzieś są jeszcze fontanny powystawiane, takie duże. Ale dobra, powoli coś się nam tutaj pomieści. Tutaj jeszcze jeden ten dinozaur. Dobra. Nie wiem, czy tu jeszcze jakieś wolne miejsce zostało. Tu zostało jakieś wolne miejsce. Tu. Tu też coś. Teraz tak będzie trzeba szukać na takie pojedyncze rzeczy właśnie jakiegoś wolnego miejsca i wstawiać. O, tutaj coś jest. Czyżby to, to szło do tyłu przesunąć jeszcze jeden? Tak idzie, dobra. Czyli tutaj będzie stało.
Co my tam mamy dalej? To jest płaskie, jak to jest na jeden, czy to jest na dwa? Na dwa to jest. Czyli tutaj. I drugi obok. Co my tam dalej mamy? Tutaj mamy jakąś taką większą figurkę. Czy ona wejdzie tutaj? Wejdzie. Weszła. Dobra. Mamy jakieś drzewko. Na cztery. Ono chyba jest do podlewania, ale dobra, niech stoi. Jakiś plac zabaw, ale on mi już tu chyba w żadnym miejscu nie wejdzie. Teraz bym tutaj mógł jakieś mniejsze rzeczy postawić tylko. Takie, które są na jeden, ewentualnie na dwa. O, gdzie to weszło? Takie pojedyncze jakieś roślinki, kwiatki, takie coś bym mógł tutaj postawić, żeby nam tutaj weszło. Ewentualnie ta działka za sto siedemdziesiąt tysięcy, kupimy ją. I możemy tutaj dalej postawić troszkę tych wszystkich rzeczy, które mamy, tych dekoracji. Więc myślę, że to się wszystko nam tutaj zmieści, nawet takie duże wybiegi, parki, powinny się wszystko tutaj pomieścić. Zawsze możemy dokupić jeszcze kawałek. O, mamy osiemdziesiąt trzy i nam tutaj przybyło. Wiem, że gdzieś są powystawiane takie dekoracje jeszcze. Tutaj mamy toaletki, to zostanie. No tutaj już chyba na, na naszym takim tym głównym zoo nie mamy. Tutaj nam brakło drogi trochę, bo tutaj została troszkę droga rozwalona. Więc ten wybieg by musiał być troszkę przesunięty. Dobra, ten jeden nie będzie miał na razie dojścia, bo nie mamy jak go zrobić. A temu nie będę powiększał, bo on jest za drogi, żeby mu powiększać. Tutaj musimy troszkę poprzestawiać, poprzerabiać, żeby to lepiej wyglądało, ale myślę, że już jest postęp. Już jest postęp, kolejne budowle, etap zakończony. Więc ja Was zapraszam do subskrybowania kanału, odwiedzania Discorda i do zobaczenia. Cześć Wam!